Czy w Wietnamie można wynająć samochód? Odpowiedź brzmi tak, ale to rzadkie i mało praktyczne. Dlaczego? Za wynajęcie samochodu zapłacicie mniej więcej 60-80 dolarów dziennie i nawet ta górna kwota nie gwarantuje Wam możliwości jazdy samodzielnie. To znaczy w Wietnamie auto wynajmujecie najczęściej z kierowcą. Nawet gdybyście wynajęli je samodzielnie, to tutejszy ruch drogowy znacząco różni się od tego, który znacie z Polski, więc po Wietnamie na własną rękę samochodem lepiej nie jeździć. A co zrobić? Już mówię. Wietnam to przede wszystkim kraj skuterów. To tutaj najpopularniejszy środek transportu, który wynajmiecie już za około 20 zł dziennie. Pozwoli Wam wygodnie poruszać się po mieście czy pomiędzy mniejszymi miejscowościami, oczywiście pod warunkiem, że macie doświadczenie w jeździe na skuterze lub motocyklu i, co bardzo ważne, posiadacie odpowiednie prawo jazdy międzynarodowe. Bez tego nie wolno i jest to bardzo nierozsądne. Na dłuższych trasach świetnie sprawdzają się pociągi nocne, choć linie kolejowe nie wszędzie są dostępne. Popularne trasy to na przykład Hanoi-Danang czy Saigon-Nha Trang. Bilety na pociągi są bardzo przystępne, a na długich trasach w cenie macie również nocleg. Tanie i wygodne są również autobusy sypialne. Bilety na krótszych trasach kupicie już od kilku dolarów. Plusem w porównaniu do pociągów jest większa dostępność połączeń, ponieważ autobus dojedzie wszędzie tam, gdzie jest droga. Wspomniałem, że są wygodne, ale jest tutaj pewien haczyk. Pod warunkiem, że nie jesteście zbyt wysocy, bo miejsca sypialne przygotowane są pod Wietnamczyków. Jeżeli planujesz wycieczkę objazdową po Wietnamie i chcesz zaoszczędzić czas, warto rozważyć lokalne linie lotnicze. Wybór przewoźników jest dość spory. Lot z Hanoi do Saigonu, czyli z jednego końca Wietnamu na drugi, trwa około 2 godziny, a bilet kupiony z lekkim wyprzedzeniem potrafi kosztować tyle, co nocny pociąg. Co zrobić w miastach? Najlepiej używać aplikacji Grab. To taki wietnamski Uber. Zamawiasz samochód czy motocykl przez telefon, płacisz bezpośrednio w aplikacji, tanio, szybko i sprawnie dojeżdżasz na miejsce. Podsumowując, samochód to w Wietnamie drogie i niezbyt popularne rozwiązanie, dlatego lepiej postawić na skuter, autobus czy pociąg, a na długich dystansach na tanie lokalne linie lotnicze. Planujesz podróż do Wietnamu? Sprawdź moje inne filmy z poradami praktycznymi i zostaw po sobie ślad. Po zostawieniu lajka masz opcję podbicia filmu, co bardzo pomaga mi w rozwoju kanału. Do usłyszenia!